Witajcie na kanale Piesologia. Nazywam się Kasia, a to jest Wektor. Dziś pokażemy Wam, jak nauczyć psa skupiania uwagi na przewodniku. Jeżeli pies nie jest skupiony na swoim przewodniku, to nie będzie wykonywał jego poleceń. Dlatego zanim zaczniecie wymagać od Waszego psa jakichś sztuczek czy komend, musicie nauczyć go skupiać uwagę na sobie. I teraz jak to zrobić? Najlepiej jest, jeżeli pies patrzy Wam prosto w oczy. Wtedy wiecie, że pies jest na Was skoncentrowany i jest gotowy do pracy. Natomiast są psy, dla których takie patrzenie prosto w oczy może być problematyczne, ponieważ w psim świecie patrzenie prosto w oczy bardzo często oznacza wyzwanie rzucone przeciwnikowi i może zakończyć się nawet walką. Dlatego są psy, które instynktownie odwracają wzrok i starają się nie patrzeć w oczy swojego przewodnika. Natomiast na takie psy też jest sposób. Możecie je po prostu nauczyć patrzeć w jakieś inne miejsca, na przykład na Wasze usta albo na Waszą klatkę piersiową, w jakieś takie miejsce, żebyście byli przekonani, że pies jest skoncentrowany na Was, ale nie wymagacie tego bezpośredniego kontaktu wzrokowego. Na początku trzeba się zastanowić, jaką komendę wydamy, żeby pies zwrócił na nas uwagę. I może to być dowolne słowo, takie jak na przykład patrz i wtedy pies patrzy na nas, a może to być również imię psa. Natomiast z tym imieniem jest pewien problem, ponieważ jeżeli używacie go w wielu różnych kontekstach, zarówno tych pozytywnych, jak i negatywnych, to imię dla psa staje się takim niejednoznacznym sygnałem, ponieważ pies nie wie, czy po imieniu nastąpi nagroda i jakaś fajna interakcja z Wami, czy nastąpi coś nieprzyjemnego. Więc jeżeli nadużywacie imienia psa i używacie go w różnych kontekstach, zarówno w tych pozytywnych, jak i negatywnych, lepiej nie używać imienia psa do skupienia uwagi na sobie. Naukę najlepiej jest rozpocząć w miejscu, gdzie jest stosunkowo mało rozproszeń, tak żeby ułatwić psu po prostu wykonanie tej komendy. I zaczynamy w ten sposób, że wydajemy komendę patrz albo imię psa i kiedy tylko pies na nas spojrzy, dajemy mu smakołyk. Jeżeli chcecie, żeby wasz pies patrzył dokładnie w wasze oczy, możecie go tego nauczyć, przystawiając sobie smakołyk na wysokości oczu. I wtedy jego wzrok powędruje w to miejsce, o które Wam chodzi. To oczywiście możecie kliknąć i nagrodzić smakołykiem. Ja przy nauce skupiania uwagi na przewodniku używam klikera. Jest to po prostu wygodne narzędzie, które zdecydowanie przyspiesza ten proces. Także jeżeli Wasz pies zna już kliker, to polecam wykorzystać go właśnie w nauce skupiania uwagi. Jeżeli nie znacie klikera, to w opisie pod filmem znajdziecie link do filmiku o klikerze, o metodzie klikerowej i o tym, jak uwarunkować Waszego psa na kliker. Jeżeli Wasz pies ma problemy z patrzeniem od razu prosto w Wasze oczy, to na początku nagradzajcie, nawet jeżeli tylko spojrzy gdzieś w Waszą stronę. I tutaj trzeba się wykazać bardzo dużym refleksem, ponieważ często te spojrzenia to są naprawdę ułamki sekund. Także nie czekajcie od razu, żeby pies patrzył na Was przez kilka sekund i nie odrywał od Was wzroku. Wystarczy, że tak przelotnie na Was spojrzy i to już jest na samym początku wystarczający powód, żeby psa nagrodzić. Z czasem oczywiście możecie wydłużać ten moment patrzenia na Was i robi się to po prostu w ten sposób, że kiedy pies na Was spojrzy, podajecie mu nagrodę z lekkim opóźnieniem, czyli czekacie na przykład sekundę i dopiero po tej sekundzie wydajecie psu smakołyk. Z czasem mogą to być 2, 3 sekundy, 5 sekund i tak sobie ten czas wydłużacie. Jeżeli Wasz pies za każdym razem, kiedy wydacie komendę, patrzy na Was, możecie stopniowo zwiększać ilość rozproszeń. Takim rozproszeniem może być na przykład trzymany w ręku smakołyk. Ćwiczenie to wygląda w ten sposób, że w zamkniętej dłoni trzymacie smakołyk w takiej odległości, żeby pies nie mógł go dosięgnąć. I oczywiście pies będzie patrzył na ten smakołyk. Należy wtedy wydać komendę patrz albo wypowiedzieć imię psa i w momencie, kiedy pies na Was spojrzy, dostaje ten smakołyk. Z czasem możecie również próbować wykonać to ćwiczenie w parku, gdzie jest dużo rozproszeń, gdzie są inne psy, gdzie jest dużo ludzi. Także w im większej ilości różnych miejsc będziecie ćwiczyć ze swoim psem i im częściej będziecie ćwiczyć ze swoim psem tą komendę, tym łatwiej będzie mu się skupić na Was i wykonywać inne Wasze komendy. Bardzo ważne jest, żeby podczas nauki skupiania uwagi psa na sobie możliwie jak najszybciej wycofać smakołyki, ponieważ nie chcemy uzyskać takiej sytuacji, że pies nie wykonuje komend, kiedy nie mamy przy sobie smakołyków. A komenda taka właśnie skupiająca uwagę powinna tylko powiedzieć psu, że zaraz będziemy od niego czegoś oczekiwać. Nie jest to tak trudne zadanie, żeby za każdym razem, kiedy pies skupi na nas uwagę, musiał dostawać nagrodę. Jeżeli po komendzie patrz albo po imieniu psa nie nastąpi żadna inna komenda i chcecie po prostu, żeby pies przestał na Was patrzeć, należy wypracować komendę zwalniającą. Może to być OK, może to być dziękuję, super albo jakiekolwiek inne słowo. Chodzi po prostu o to, żeby pies wiedział, że komenda już się skończyła i już nie musi się na Was patrzeć. Jeżeli nie będziecie mieli wypracowanej komendy zwalniającej przy skupianiu uwagi, to albo pies będzie na Was patrzył bez przerwy, ponieważ będzie miał nadzieję, że może jeszcze dostanie jakąś jedną nagrodę, albo druga opcja jest taka, że pies w ogóle przestanie reagować na tą komendę Ponieważ nie będzie za bardzo wiedział, o co chodzi, ponieważ raz patrzy na Was i dostaje nagrodę, raz na Was patrzy i nie dostaje nagrody, będzie to dla niego bardzo niejasne. Dlatego po wydaniu komendy patrz zawsze powinna nastąpić jakaś inna komenda, jakieś inne zadanie dla psa albo komenda zwalniająca, która po prostu kończy ćwiczenie. Mam nadzieję, że dzięki temu filmikowi uda Wam się nauczyć psa skupiania uwagi na sobie i że dzięki temu łatwiej i szybciej będą wykonywały inne komendy. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, zachęcam do subskrybowania kanału Piesologii, zaglądajcie też na mojego bloga i do zobaczenia.